Małanka obchodzona jest w dniu świętej Melanii. Ukraińska małanka to nic innego jak świętowanie Nowego Roku według starego porządku, czyli kalendarza juliańskiego, którym posługują się wierni obrządku grecko-katolickiego oraz prawosławnego.
Małanka to jest sylwester, tylko obchodzony według kalendarza juliańskiego, który w tym momencie wynosi różnica 13 dni pomiędzy kalendarzem gregoriańskim i juliańskim. Kalendarz juliański jest de facto używany tylko liturgicznie, ponieważ my tutaj, żyjąc w Polsce, posługujemy się kalendarzem gregoriańskim, tak jak na całym świecie. Ale ponieważ z 13 na 14 stycznia przypada nasz sylwester, czyli Małanka, dlatego że wówczas są obchodzone imieniny Melanii, dlatego też tutaj w Gromadce już po raz enty jest właśnie organizowana ta gromadka, małanka, przepraszam, gdzie może się spotkać miejscowa społeczność łemkowska, ukraińska, także polska, jugosłowiańska. Wszyscy ci, którzy chcą brać udział właśnie w tym przepięknym balu, w tej przepięknej zabawie świąteczno-noworocznej i myślę, że tutaj także pielęgnować swoje tradycje.
W Gromadce już od 38 lat na Małance witają Nowy Rok.
Dobry wieczór Państwu. Ja w imieniu organizatorów chciałam bardzo serdecznie wszystkich powitać na tegorocznej Małance. Kolejnej już. Witam tych, którzy są u nas stałymi gośćmi. Bardzo się cieszę, że rokrocznie przyjeżdża Państwa jeszcze więcej. Witam tych, którzy są po raz pierwszy. Myślę, że nie ostatni. O oficjalne otwarcie Małanki 2019 proszę naszego księdza proboszcza Pawła Bereskę.
Chrystus się rożdaje, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Dobry wieczór. Moi drodzy, tak jak tutaj powiedziała pani Irena w imieniu organizatorów, bardzo się cieszę, że możemy, ja już po raz szósty jestem na tej Małance, że możemy wspólnie się bawić. Cieszę się, że są z nami stałe osoby, które co roku przyjeżdżają na tę Małankę i także nowe, o czym pani Irena wspomniała, bo też byłem świadkiem, że dzisiaj są osoby, które tutaj w Gromadce będą się bawić po raz pierwszy. Bawimy się według kalendarza juliańskiego 13 dni później. Myślę, że ważne jest to, że chcemy się spotykać, że chcemy wspólnie świętować. U nas w Kościele grecko-katolickim jest okres bożonarodzeniowy, on się jutro zakończa. Tak jak to kiedyś, może bardziej w tradycji było podkreślone, trzy wielkie święta były. Boże Narodzenie, Nowy Rok i Objawienie Pańskie. U nas w naszej tradycji to jest bardzo mocno wszczepione ze sobą te święta i to jest okres, kiedy świętujemy i liturgicznie, ale także właśnie w sposób świecki. Dzisiaj pragnę Państwu życzyć, aby ten czas wspólnie tu spędzony, po raz kolejny albo po raz pierwszy, był dla Was czasem wyjątkowym, pięknym, czasem, kiedy zapomnicie o swoich troskach, kiedy będziecie pięknie się bawić. Wszystkiego dobrego.
Tradycyjnie zaczynamy małankę kolendą Boh Przedwieczny, ale tym razem zrobimy wyjątek i zaczniemy kolendą Święta Barbara cerkow zbudowała.
Po uroczystej kolacji rozpoczyna się zabawa. Do tańca na tegorocznej Małance przygrywał zespół Demaj z Gromadki.
Gramy łemkowską muzykę ludową, ukraińską i przy tych melodiach wszyscy wspaniale się bawią.
Super, a pan jest z Gromadki?
Tak, ja jestem z Gromadki od urodzenia. Tutaj na tej sali uczyłem się grać i już gramy ponad 30 lat.
A dlaczego taką muzykę?
Dlaczego? Są to nasze korzenie. Nauczyła nas tego moja babcia, mama i kultywujemy to.
Małanka to przede wszystkim impreza dla zwolenników dawnych tradycji regionu i dobrej zabawy.
Jest to coroczna impreza, która jest bardzo popularna. Przychodzą do nas stali goście, nie tylko z Gromadki, z całego powiatu, z byłego powiatu legnickiego, z Zielonej Góry ludzie przyjeżdżają. Bardzo pięknie się tu bawią. Jest to wspaniała atmosfera.
Jestem tu na zabawie już chyba trzeci raz. Bardzo lubię tu przyjeżdżać. Jest to zabawa obrządku prawosławnego. Jest to tak zwany sylwester w ich wydaniu i tu jest tak wspaniała zabawa, że ludzi dużo przyjeżdża i z miasta, z Bolesławca, i tu w okolic, i jeszcze nawet z innego terenu, z daleka nawet. Tak się lubią bawić i jest wesoło, przyjemnie, radośnie i wszyscy się bawią naprawdę ładnie. No i jest, dlatego przyjeżdżamy, bo się nam tu podoba. No.
W Małance uczestniczę, chyba z 6 razy byłam na Małance. Mieszkam w Modle od 12 lat. Bardzo ogólnie zabawa mi się bardzo podoba. Praktycznie wolę przychodzić na Sylwestra tę Małankę niż nasze polskie. No po prostu inna atmosfera jest, integracja taka z ludźmi.
Ja przyjechałam dzisiaj z Legnicy, ale mam tutaj dom, tu mieszkałam, tu się wychowałam. A zawodowo jestem związana z miastem Legnica, także mam dwa miejsca. Ale to miejsce jest mi zawsze bardzo bliskie.
Dlaczego pani przyjeżdża na Małankę?
Dlaczego przyjeżdżam na Małankę? Po pierwsze, mam tu bardzo dużo przyjaciół, bardzo dużo znajomych. Z jednej linii moi dziadkowie byli Łemkami. Ja byłam wychowana jako Polka, jestem Polka, ale tutaj mam dużo przyjaciół, tu się dobrze bawimy. Ten pan, który gra, to jest mój bardzo bliski przyjaciel. Od lat moja mamusia pracowała z jego mamą. Dzisiaj myślę, że rodzice nasi by nas widzieli, byliby szczęśliwi, że razem jesteśmy, że razem obchodzimy. Oni są u mnie na świętach polskich, my jesteśmy u nich na świętach greko-katolickich, że między nami jest przyjaźń, że nie ma nienawiści, taka jak była kiedyś.
Podobnie jak na balu sylwestrowym obowiązkowy jest szampan, wieczorowe kreacje, dobra muzyka i dobry humor. Zebrani goście bawią się do samego rana. Nie brakuje smacznych potraw i noworocznego toastu.
Utwory różnego rodzaju, ale przede wszystkim jest to wesoła muzyka, żwawa, z charakterem, taka do tańca. Nawet jeśli ci, którzy nie mogą tańczyć, siedzą przy stołach, to nogi im same chodzą, jak mówią.
Dziękujemy serdecznie i w tym dzień zapraszamy na jednoho. Dużo dziękujemy. Dziękujemy bardzo.